Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Eksperymentalne Soboty. Dzisiaj pobawimy się troszeczkę wodą. Będziemy potrzebować ocet, olej, wodę, sodę oczyszczoną, a także barwniki. Jeśli nie macie barwników spożywczych, możecie przygotować je sami. Żeby przygotować barwniki w domu, do szklanki nalewamy wody i do tej wody wrzucamy kawałek bibuły o danym kolorze i woda nam się zafarbuje. I tak możemy sami zrobić barwnik. Możecie sobie przygotować szklaneczki albo plastikowe kubeczki, dokładnie sześć, ręcznik papierowy, szklankę. Yy, może być słoik, ja mam tutaj yy, kieliszek, taki większy. Może być słoik, może być szklanka albo taki duży kieliszek yy, i miska. Nad miską będziemy robić yy, eksperymenty, żeby wszystko nam nie wylądowało na podłodze. Dobrze, zaczniemy od eksperymentu, podczas którego sprawdzimy, czy kartka papieru utrzyma wodę w szklance. Aby to sprawdzić, bierzemy szklankę i nalewamy do niej wody. Ale uwaga, wody nalewamy tyle, żeby aż się wylewało, tak, żeby było czubato. Do tego bierzemy kawałek kartonika, kwadracik wycięty z bloku technicznego i delikatnie przykładamy do naszej szklanki. Przyciskamy delikatnie i uwaga, hop, przekładamy na drugą stronę. I co się stało? Woda nie wylatuje. A dlaczego tak się dzieje? Bo cząsteczki wody przyklejają tą kartkę do siebie, czyli ten nasz, ta nasza woda robi się jak klej i ją przysysa. Zobaczcie. Trzyma kartka papieru całą szklankę wody. Dopiero jak pociągniemy, woda się wyleje, tak? Dobrze, to był na początek taki pierwszy eksperyment. Ponalewałam sobie tu trochę wody, ale to nic. Drugi eksperyment będzie polegał na tym, że do naszego kieliszka albo słoika, co tam, poczekajcie, wezmę ręcznik papierowy, troszeczkę tutaj pościeram, bo zrobił nam się potop.
O, raz, dwa, trzy. Szybko pościeram tą wodę. O. Dobra. Zrobił nam się potop. Yy. Wsypujemy do słoika albo do kieliszka, może to być też szklanka, obojętnie jakie naczynie. Wsypujemy troszeczkę sody oczyszczonej. Jak zwykle mówię troszeczkę, a, a trochę jej trzeba wsypać. Zależy też, jak duże mamy naczynie. Ja wsypałam pół opakowania. Do tego wlewamy olej. Do tej naszej sody wlewamy olej. O. Dużo oleju wlewamy. Dużo, dużo, większe, większe pół naszego pojemniczka, naczynia. O, dobrze. Mamy olej z sodą. Jak myślicie, co nam z tego wyjdzie i czego nam tu jeszcze brakuje? Zrobimy sobie kolorowe bąbelki. I uwaga, mamy sodę, mamy olej. Pamiętacie w pierwszym doświadczeniu, co robiliśmy z sody i z octu? Robiliśmy wulkan, tak? A dzisiaj zrobimy sobie kolorowe bąbelki. I ja tutaj wcześniej przygotowałam sobie y, ocet z barwnikiem. Y, wymieszałam. Wy zróbcie to samo. Ja mam trzy kolory. I do tego, pamiętacie, co się stanie, jak do sody dodamy octu? One się bardzo nie lubią, tak? I zaczną y, ze sobą się kłócić. Uwaga, biorę troszeczkę na łyżeczkę y, octu z barwnikiem i daję do środka. Dużo możemy sobie dać tych bąbelków, żeby tego soda poczuła ten ocet. Robimy dużo, dużo bąbelków. Dałam teraz zielone. Teraz dam niebieskie. O, zaraz Wam z bliska pokażę, co tutaj nam się dzieje z tym. Teraz mamy niebieskie. I do tego sobie dołożymy jeszcze czerwone. O, czerwone chyba najładniej widać. Ale zaraz. I mamy kolorowe bąbelki. Zobaczcie, co to nam się tutaj dzieje. Widzicie? Kolorowe bąbelki i jak jakiś wulkan w środku. Bąble wielkie, zobaczcie, i do góry, i na dół. Ciekawa jestem, jak Wam to wyszło. Im mamy więcej kolorów, tym lepszy też jest efekt.
Super. Dobra, to mamy kolorowe bąbelki zrobione i zostało nam na dzisiaj jeszcze jedno doświadczenie, ale to doświadczenie będzie zagadką. Yy, I nie, nie zrobimy go dzisiaj do końca, ponieważ do tego potrzeba nam czasu, ale bierzemy teraz yy, sześć pojemników. Najlepiej, jeśli to będą szklanki albo plastikowe kubki, mogą być duże, mogą być małe, obojętnie. Bierzemy sześć kubeczków i pięć kawałków ręcznika papierowego. Do tego eksperymentu potrzebna y, nam będzie woda, y, barwniki spożywcze albo te zrobione przez Was w domu z bibuły i pięć ręczniczków papierowych, pięć kawałków ręcznika. Y, I tak jak mówiłam, sześć kubeczków. Y, zaczynamy od tego, że nalewamy wody do co drugiego kubka. Co drugi kubek musi być wypełniony wodą. O, czyli trzy kubki wypełniamy wodą. A czemu trzy? Dlatego, że mam trzy barwniki. Jeśli macie więcej barwników, to kolejne y, dwa kubeczki, czyli dwa kubeczki na jeden barwnik. I teraz sobie zabarwiamy tą wodę. Tu sobie dam czerwono. Tu damy zielony. A tu damy niebieski. To doświadczenie to będzie takie wasze zadanie domowe, żeby później powiedzieć, jaki jest efekt. Bo na to potrzeba nam troszeczkę czasu. Bierzemy łyżeczkę i mieszamy, tak żeby woda wymieszała się z naszym barwnikiem. Dobrze. Jak mamy już zabarwioną wodę, to bierzemy ręczniczek papierowy i składamy go na pół, na pół i jeszcze raz na pół. Taki rulonik i robimy taki z niego daszek. O, coś takiego. I ze wszystkich robimy to samo. Na pół, na pół i na pół.
Potrzebujemy takich pięć, a zaraz się dowiecie, dlaczego pięć i do czego one nam będą potrzebne. Tego dowiecie się później, jak już eksperyment będzie do końca wykonany przez Was w domu. Dlatego to doświadczenie jest dzisiaj zagadką. Dobrze, ja już mam wszystkie zrobione, mam nadzieję, że Ty też. Bierzemy pierwszy nasz kawałek papieru i uwaga, pierwszy koniec wkładamy do wody, do pierwszego kubka, a drugi koniec do pustego kubka, czyli złączamy dwa kubeczki jednym ręczniczkiem papierowym. Teraz jeden koniec drugiego ręcznika do pustego kubka, a drugi do naszej czerwonej wody, tutaj w moim przypadku czerwonej. I teraz jeden koniec do wody, drugi do pustego kubka, do pustego kubka i do wody, i do wody i do pustego kubka. I na tym, w tym momencie kończymy to doświadczenie. Zobaczcie za godzinę lub dwie, co stało się z wodą. Jaki jest efekt naszego doświadczenia, dobrze? To daję Wam takie eksperymentalne zadanie domowe. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i zapraszam za tydzień na kolejne eksperymentowanie w bibliotece. Pa, pa!